No dobrze, ubity. I teraz chcę pogadać z Aleksandrem, z tym słojem, bo robię quest Aleksandra na talizman. Gdzie ten talizman jest? Tu chyba gdzieś. Także potrzebny do zabicia Radahna. Na końcu jest ten talizman, przynajmniej piętnaście procent ma dodawać. O, tam go słyszę chyba. To jeszcze zbierzemy. piętnaście procent ma zadawać więcej ten talizman. Tak, jest ten słój. Najpierw był przy Radahnie, a później tutaj. Muszę skończyć ten quest Aleksandra. Jak piszecie sobie w YouTube, to będzie quest Aleksandra wytłumaczony bardzo dokładnie. Tu można z nim pogadać podobno.
Dobra, tutaj. Tak, z daleka, nie muszę w lawę wchodzić.
Ah, good sir. What business might you have in such a place as this? I hardly think you're here to temper yourself with flame, considering that fleshly form. Your timing. I've been make take it. I'm sh-
No tak, on mi teraz podarował ten słoik.
It's hardly more than yep.
I do innej lokacji teraz trzeba iść.
I won't be able to temper my body such that it'll never. Perhaps I'll head eastward.
Piszecie sobie w YouTube, to na pewno wyskoczy quest Aleksander i
There's no saying I've caught wind of. Above the lofty clouds, the icy giants peep Here lieth the flaming wood, whichever the
podpowiedzi będą. No zdobędziemy ten talizman, który daje piętnaście tam do, do ataku, więc zobaczymy, pewnie się przyda też na ostatniego bossa Radahna w D L C Shadow of Erdtree. No dobra, w porządku.
Perhaps I'll head eastward. There's no saying I've caught above the lofty clouds, the icy giants.
Pójdzie dalej na wschód. I okej, talizman zdobędziemy. Także takie krótkie, krótki filmik z tego bosika i z tym Aleksandrem quest. Chociaż kawałek. Zobaczycie sobie na YouTube, wszystko jest wytłumaczone.